Witaj. Tu Agnieszka z firmy KAGRO. Dziś na naszym kanale prezentujemy nowość, czyli włoski, kompaktowy agregat strip-till do uprawy pasowej i siewu punktowego w rozstawie od czterdziestu do siedemdziesięciu pięciu centymetrów. MORETTO to włoski producent specjalizujący się w produkcji agregatów strip-till z wieloletnim doświadczeniem. Dzięki temu produkt finalny jest przemyślany i niezawodny. Na uwagę zasługuje nieduże zapotrzebowanie na moc oraz możliwość współpracy z ciągnikami o mocy od stu sześćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Agregat wyposażono w hydrauliczny podnośnik siewnika punktowego, masywne kroje talerzowe i rozgarniające oraz niskoinwazyjne słupice robocze z głębokością pracy do trzydziestu pięciu centymetrów. Dzięki teleskopowo rozsuwanej ramie, agregat ma bardzo kompaktowe wymiary transportowe i idealnie pasuje do dostępnych na rynku siewników punktowych z rozsuwaną ramą. Zapraszam Cię do subskrypcji oraz polubienia naszego kanału. Daj nam również znać w komentarzach, co myślisz o tej propozycji. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej, odwiedź naszą stronę internetową w w w kropka kagro kropka p l, polub nas na Facebooku lub napisz na kagro małpa kagro kropka p l. Tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.